27 sierpnia 2022 roku. Wieczór metamorficzny. Zapraszamy na ogólnopolskie spotkania teatralne, które odbędą się w Teatrze Stajni Metamorficznej we wsi Nowina. Ideą tych spotkań jest przybliżenie widowni zjawiska, jakim jest teatr. Dlatego zapraszamy wszystkich we wszystkich grupach wiekowych. Pierwszy spektakl już o godzinie 15. Kończymy całe wydarzenie o godzinie 22. W międzyczasie zobaczycie aż 7 propozycji i myślę, że wielu z Was spodoba się, ponieważ będą różne emocje, od śmiechu do łez, od radości do smutku, refleksja, cięższe tematy, łatwiejsze tematy. Więc zapraszamy wszystkich.
Ночная бабочка.
Wieczór metamorficzny to nie tylko spotkanie z teatrami, to również przebywanie i odpoczynek w naturze, ponieważ teatr się znajduje na wsi i jest tu spokojnie, jest cisza, więc oprócz tego, że możecie obejrzeć tak dużo spektakli, to jeszcze możecie sobie odpocząć, pogadać, wymienić się myślami, emocjami i cieszyć się, że z tego tu, że jesteście tutaj. Wieczór metamorficzny jest finansowany ze środków gminy Ziębice. Partnerem Wieczoru Metamorficznego jest Ziębickie Centrum Kultury.
Do Ziębickiej Grupy Teatralnej dotarłam rok temu i poprzez cotygodniowe warsztaty teatralne, próby, doszłam do wniosku, że A jest coś fascynującego w tym, że nie robimy teatru tradycyjnego, tylko próbujemy badać, że tak powiem, duszę przedmiotów, próbujemy poznawać własne ciało, próbujemy odnaleźć w sobie pierwiastki dziecka. I tak mi się nasuwa takie powiedzenie jednego ze słynnych kreatorów właśnie teatru, że usiłujemy tutaj znaleźć teatr w sobie, a nie w siebie w teatrze. I to jest bardzo, moim zdaniem, bardzo takie ważne, że my musimy odnaleźć w swoim jestestwie, swojej duszy takie rzeczy, które potem umiejętnie możemy przekazać publiczności. Jest to super zabawa, super doświadczenie. No i poznawanie samego siebie w dalszym ciągu. Pomimo że ja już nie jestem młodą dziewczyną, ale teraz odkrywam sobie pokłady jakieś takie, o których wcześniej nie miałam pojęcia. I to właśnie dzięki takim warsztatom teatralnym, jakie są w tej chwili prowadzone.
Zapraszam wszystkich na spotkanie Teatru Metamorficznego, szczególnie tych, którzy kochają teatr. Jest to jedyna okazja, że można zobaczyć teatr, który jest nowoczesny, idzie z postępem, z duchem czasu i jest odzwierciedleniem współczesnych czasów. Ja bardzo kocham teatr i wierzę w to i zapraszam, że wszyscy, którzy przyjdą na spotkanie, również zakochają się w tym teatrze.